Tym razem chciałabym Wam pokazać narzędzie, które pomoże Wam zdecydować na przykład, jakiego ucznia wybrać do odpowiedzi. E, to będzie takie koło fortuny. E, żeby sobie ustawić takie koło fortuny, musimy wejść na stronę wheel decide kropka com. Zobaczcie, w h e e l d e c i d e kropka com. I tutaj pokazuje nam się takie koło, które w tym momencie jest już czymś uzupełnione, ale my oczywiście będziemy mogli go dostosować do siebie. Zobaczcie, zjeżdżamy sobie na sam dół i to, co musimy zrobić, to musimy zmodyfikować nasze koło, tak? Klikamy sobie w tym celu tutaj w prawym rogu, e, na ten szary guziczek, no i będziemy modyfikować. Co to znaczy, że będziemy modyfikować? To znaczy, że tutaj będziemy sobie wklejać, e, swoje, mm, swoje na przykład imiona swoich uczniów, tak? Możemy sobie wkleić listę, e, gdybyśmy ją sobie skądś, em, skądś pobrali, tak? Ale możemy też wpisywać imiona ręcznie, czyli możemy na przykład wpisać Kasia, Marysia, a Maciek, mm, Krzyś, Lena i tak dalej. Jak wykorzystujemy ostatnie okienko, to przyskaku-, wyskakuje nam jeszcze jedno kolejne, tak? Czyli cały czas możemy sobie dodawać, tak? No to jeszcze jakaś Pola i niech będzie Tomek. No i dobra. Mamy tutaj, możemy sobie wpisywać ogromną listę, tak? Różnych rzeczy. To nie muszą być koniecznie imiona, bo możemy sobie tutaj wybrać coś innego, tak? Na przykład możemy tutaj wpisać tematy do rozmowy i uczeń podejdzie i wylosuje sobie temat, tak? Co możemy dalej zrobić? Możemy sobie nadać tytuł. Mm, nazwijmy sobie uczniowie klasy pierwszej. No i to, co musimy zrobić, to musimy kliknąć Apply Wheel Changes. I zobaczcie, na tym kole pojawiły się już moje imiona, te, które sobie wpisałam, i mam tytuł uczniowie klasy pierwszej. Teraz będę pro-, chciała wybrać kogoś, kto będzie odpowiadał dziś na zajęciach. Więc co robię? Klikam. Po prostu sobie klikam na koło i zobaczcie, już widzę, że Marysia będzie dziś odpowiedzi-, odpowiadała. Albo ewentualnie, że Marysia coś wygrała. Tak? Czyli to, co tylko robimy, to wpisujemy sobie tutaj imiona, tytuł i zmiany.
Akceptujemy zmiany, tak? I tyle. To, co możemy też zrobić, to możemy, mm, możemy sobie pobrać kod takiego koła. O, zobaczcie tutaj. I możemy go sobie wkleić gdzieś na jakąś swoją stronę na przykład. Mam nadzieję, że będzie przydatne. Często jest tak, że jakoś tak odruchowo wybieramy ciągle te same osoby do odpowiedzi, a to koło pozwoli nam decydować i wybierać no, za każdym razem innych uczniów.